Cześć, przyjechałem Wam pokazać, w jakim stadium jest budowa osiedla Nowy Niemstów w miejscowości Niemstów, parę kilometrów od miasta Lubin na Dolnym Śląsku. Więc co jest piękne, mamy fajną działeczkę, za mną już tylko pole oraz kwiatki polne. Tutaj widzimy jakieś maki, jakieś niebieskie kwiatki, chyba wrzosy, nie wiem. Co jest piękne, bo tam z tyłu są po prostu już lasy, tam już jest sama natura, dzika zwierzyna, więc można obcować z naturą fajnie. Mamy 10 domów o powierzchni 104 metry i to są domy parterowe, na wiązarach, dach czterospadowy, kopertowy, kolorze antracyt, więc tutaj mamy już wylane zera. To jest 6 zer już jest zrobionych, a tam z tyłu widać 4 domy, które już są wyciągnięte do wieńca. Wieńce są zalane, więc tylko teraz wiązary dachowe, stolarka i kończymy zabawę taką, tą najgrubszą, dom w stanie surowym zamkniętym już będzie skończony. Zapraszam do rezerwacji, bo już są otwarte. Cześć!